Pomaluj swój świat. Prawa dziecka, prawa człowieka. Pod takim tytułem Centrum Komunikacji i Mediacji Dialog z Dąbrowy Górniczej we współpracy z Młodzieżowym Ośrodkiem Pracy Twórczej realizowało projekt skierowany do najmłodszych. Celem przedsięwzięcia było podniesienie wiedzy dzieci i młodzieży na temat obowiązującej Konwencji Praw Dziecka i instytucji zajmujących się pomocą dzieciom w trudnych sytuacjach. W projekcie wzięło udział łącznie około stu dzieci, które uczestniczyły w zajęciach edukacyjno-plastycznych. Z naszą kamerą mieliśmy okazję wziąć udział w jednym z warsztatów. Skąd w Stowarzyszeniu Dialog zrodził się pomysł, aby zrealizować projekt skierowany do dzieci?
Jak co roku robimy taki projekt adresowany do dorosłych, czyli porady specjalistów, w związku z tym, że mamy taki okres szesnastu dni przeciwdziałania przemocy. Tym razem poza taką ofertą dla dorosłych pomyśleliśmy, że warto by było wspomnieć o tym, jakie prawa mają dzieci, żeby zauważyć, że w świecie osób dorosłych również i one są ważne i że mają swoje prawa. W przyszłym tygodniu, czyli dziesiątego grudnia, jest Światowy Dzień Praw Człowieka. Naszym pomysłem było właśnie to, żeby zachęcić dzieci do pomyślenia o tym, jakie to one mają prawa, dzieci, w świecie osób dorosłych. Dlatego nasz projekt jest adresowany właśnie do nich.
Jaką formę Państwo obrali dotarcia z tą tematyką do dzieci?
Zwróciliśmy się do Młodzieżowego Ośrodka Pracy Twórczej w Dąbrowie Górniczej z taką propozycją, żeby to był taki projekt o charakterze trochę edukacyjnym, ale też i takim dostosowanym do dzieci, czyli z taką formą zabawy, ekspresji. Okazało się, że tutaj dyrekcja bardzo przychylnie spojrzała na naszą propozycję. W związku z tym mamy właśnie w planach kilka grup dzieci do zaproszenia do takiej formy trochę edukacji, trochę zabawy i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dzieci po wysłuchaniu czy po dyskusji na temat takim, jakie mają prawa, jak one je rozumieją, co to dla nich znaczy, będą się starały też w formie plastycznej wyrazić prawa, które uważają, że są dla nich najważniejsze.
Jaki będzie finał tego projektu?
Chcielibyśmy po pierwsze zrobić wystawę prac, które tutaj powstaną. Po drugie, chcielibyśmy wyłonić rzeczywiście takie, które są najciekawsze, dlatego że dzieci są w różnych grupach wiekowych. Chcemy zobaczyć, co jest ważniejsze dla pięcio-sześciolatków, tak jak tu w tej chwili, których mamy na sali, a jakie prawa są ważne dla już młodzieży takiej kilkunastoletniej. Z prac, które wybierzemy w drodze jakiegoś jury konkursowego, chcielibyśmy wydać kalendarz po to, żeby właśnie każdy miesiąc był jakimś prawem dziecka sygnowany.
Kto Państwa wsparł w realizacji tego projektu?
Po pierwsze zwróciliśmy się do prezydenta miasta, pana Zbigniewa Podrazy, z prośbą o patronat honorowy nad naszym projektem i uzyskaliśmy taką zgodę, w związku z tym cieszymy się, że mamy właśnie taką opiekę ze strony pana prezydenta. Ponadto poprosiliśmy również o pomoc panią europoseł Małgorzatę Handzlik i również z jej strony mamy zapewnione wsparcie. Kalendarz, jak i wystawa prac powstanie najprawdopodobniej przy udziale różnych życzliwych nam sponsorów, Firm, dzięki którym mamy nadzieję, że również pojawią się ciekawe nagrody dla dzieci.
Jakie dzieci mają prawa?
Ym, do zabawy. Jeszcze też mają prawa do skakania.
A jakie jest twoje ulubione prawo?
Do skakania.
I co będziesz rysować?
Yy, jak skaczę na trampolinie.
Do miłości, do rodziny, do zabawy, no i do własnej higieny, do zdrowia,
A jakie jest twoje ulubione prawo? Co będziesz rysować?
do miłości.
I jak narysujesz miłość?
Dzieci tulące się do rodziny, piesków, kotków i serduszka na górze.
Żeby się bawić.
A jakie jeszcze?
Mieć prawo do nauki.
A twoje ulubione prawo jakie jest?
Żeby się bawić.
Czyli nie nauka.
Nie.
Finał projektu połączony z wystawą wyróżnionych prac zaplanowano na dziesiątego stycznia dwa tysiące czternastego roku.